Także widzowie, dzisiaj jesteśmy na Stadionie Śląskim. Ruch Chorzów rozgrywa tutaj mecz przyjaźni z Wisłą Kraków. Tak zwany mecz mistrzów. Atmosfera na chwilę przed meczem robi się naprawdę gorąca, ludzi coraz więcej. I powiem wam, że jak się jest tutaj, tak blisko tej murawy, to jakoś o wiele, wiele bardziej czuć tę atmosferę niż jak się jest na trybunach. Jestem na razie przy Wiślakach. No, głośni, głośni.
A moja wejściówka umożliwiła mi bycie obok zawodników oraz trenerów. Tutaj na przykład macie pana Mariusza Jopa. A po chwili zawodnicy obu drużyn weszli na murawę i przywitali się. Arbitrem głównym dzisiejszego spotkania będzie pan Marciniak, czyli najlepszy polski sędzia, który sędziował m.in. finał Ligi Mistrzów.
Za moment pierwszy gwizdek arbitra, my jesteśmy tak blisko murawy i zaczyna się zabawa. No, let's go! Jest tak głośno, że nawet nie słyszałem pierwszego gwizdka, a ogólnie 30 sekund już trwa spotkanie. Ale zabawa! To, co mi się bardzo tutaj podoba, to to, że mamy tutaj Wisłę, a tuż obok jest Ruch, który również drze się, śpiewa tutaj Stadion Śląski Chorzów. Jo! <laughs> Patrzcie widzowie, kogo spotkałem!
Witam serdecznie, jak?
Witam! Jaki wynik? No powiem ci, że stąd atmosfera top.
Mocno, mocno.
Mega.
Ja obstawiam, żeby było 2-2, żeby się działo.
2-2.
Żeby się działo.
Fajny meczek by był 2-2, no. Że tu są kibice śpiewający i tutaj, nie?
A na drugą połowę idziesz w środek, nie?
Młyn obok młyna. <laughs> No.
Wybiła czwarta minuta spotkania i od razu radość Wisły.
Tutaj szybko zaczynamy to spotkanie. 1-0 dla Wisły Kraków. Nie wygląda to dobrze dla Ruchu, tak szybko stracona bramka. Teraz tylko połowa stadionu się oczywiście cieszy. I są oni za moimi plecami. Dawaj Kozak, dobrze! Teraz wszyscy na stadionie krzyczą hej niebiescy, ole, obojętnie czy są ubrani na czerwono, czy na niebiesko, tutaj są razem.
Wyobraźcie sobie, że to jest pierwsza liga i jest taka frekwencja. Stadion wyprzedany. Naprawdę top. A z tej perspektywy ten stadion wygląda jeszcze lepiej. Jest Konci, mój znajomy, z którym grałem w ruchu. Dawaj, kozak, kozak. Do Konciego. Za nami zaczyna się robić oprawa. Co się dzieje? Ja nie mam pojęcia, co to będzie, ale na pewno coś szalonego. Mecz mistrzów. Ruch Chorzów, Wisła Kraków. Póki co 1-0, ale zaczyna się robić pierwsza oprawa. I na pewno to nie będzie ostatnia oprawa w tym meczu. Spójrzcie tutaj, możecie przedstawić widowni.
Siema, jestem Olek z kanału Turystyka Stadionowa.
I właśnie uznaliśmy, że to, co się dzieje na polskich stadionach, to jest miazga!
Hardcore!
Ja wiem, że tam jest mecz, ale musimy chwilę poświęcić kibicom, którzy naprawdę się postarali. Fani Ruchu, fani Wisły. Tu się jednoczą wszyscy, mają teraz walkę o racę. Tam teraz zrobiło się całkowicie czerwono, tutaj powoli robi nam się niebiesko. Teraz młyn zaczyna chodzić, patrzmy na to. Wróćmy na chwilę do meczu. Czyżby brameczka? Dawaj, dawaj! Szczepan do prawej, do Konciego, Konci. Trochę przeciągnięte. Let's go! Co tu się dzieje? Ja pierniczę! To jest pierwsza liga w Polsce! Pierwsza liga w Polsce, takie rzeczy! Ja pierniczę! Co jest grane? La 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 la. Jest grubo. Dobra, kończy przepuszczenie piłki. Wróćmy na chwilę do meczu. Dośrodkowanie, Szczepan. Wiedziałem, że dzisiaj będzie naprawdę mocno kibicowsko, ale nie spodziewałem się, że aż tak, że mamy dosłownie minutę 19. Sztos totalny, serio. Ciekawe, ile w ogóle dzisiaj będzie opraw. Wróćmy.
Nie dojdzie. Sytuacja w końcu pod drugą stroną boiska, strzał! 2-0. Ja wiem, że mecz przyjaźni, ale 3 punkty by się przydały w awansie. No niedobrze, niedobrze, kurde, coraz gorzej. 20 minuta. Dużo jeszcze meczu przed nami, ale tracimy już drugą bramkę. No nie, nie jest za dobrze, nie jest za dobrze, widzowie. Tam teraz śpiewają Chorzów grać, wiadomo co. Wisła się cieszy, a ja troszeczkę wewnętrznie czuję smutek.
Pomimo tego, że Ruch przegrywał już 2-0, kibice nie zawiedli.
Kibice Wisły właśnie wchodzą na sektor ruchu, idą na wspólny młyn i zaraz coś czuję, że będzie coś grubego. Kibice Wisły oczywiście mają na koszulkach napisane wolność dla kibiców, z tego względu, że ostatnio nie mogli jeździć na wyjazdy. Każdy klub w Polsce ich blokował, Ruch Chorzów dopiero im to umożliwił, jest to ich pierwszy wyjazd od nie pamiętam kiedy. Kibicowsko naprawdę topka, Wisła mocno. Jeszcze w kolaboracji tutaj z Ruchem, naprawdę fajne. I widzowie, ja mam do was prośbę. Niektórzy tutaj lubią Górnik, niektórzy lubią Piasta Gliwice. Bardzo proszę o szacunek po prostu dla każdej drużyny w Polsce, bo nieważne komu się kibicuje, ważne jest to, żeby po prostu piłka sprawiała nam radość. Więc jeżeli kochacie piłkę nożną jak ja i w tym roku będę na wielu meczach, nie tylko Ruchu Chorzów, like, subskrypcja i w komentarzu napiszcie racę, a przypnę wam serducho, widzowie. No żeś powiedział 2-2.
Na razie jest dwa.
Jeszcze dwie brameczki i będzie 2-2.
Ale pięknie, pięknie to wygląda.
<laughs> Nie, sztos. I niech mi ktoś powie, że w Polsce nie ma dobrych meczy. I to na Śląsku.
Są, tylko czemu tak słabo? Rzadko, o, czemu tak rzadko?
Rzadko, rzadko. Ale topka, topka.
Niby rekord 110 decybeli, tak?
No, rekord. Pod bramką Wisły dzieje się aktualnie nieco mniej, więc idziemy na drugą stronę, pod bramkę Ruchu. Miejmy nadzieję, że jak tam przejdę, to tym razem tam będzie się działo troszeczkę mniej i że bramki będą padały tam, gdzie mnie nie ma. Kurczę, to jest tak piękne, móc spędzić sobie weekend na meczu. Kibice, ale z tej perspektywy to jest w ogóle szalone, nie? Nawet nigdy nie sądziłem, że będę mógł sobie tak spędzić wszystko. A tutaj proszę, jacy kibice! La, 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 la. Ja się cieszę jak dziecko, co nie? To jest vlog meczowa, tutaj mało co boiska widzicie. Patrzcie teraz na to. Idą kibice do młyna. Kominiary założone. No kto im zabroni? Kto im zabroni? Czekajcie, bo teraz groźnie pod bramką Ruchu. Siema! <laughs> Ja pierdzielę, ile widzów! Patrzcie, ile widzów!
Pięknie. Widzicie, jak pięknie jest w Chorzowie, widzowie. Jak będziecie mieli okazję, wpadajcie na mecz Ruchu. A już za niedługo będą mecze na Cichej, wtedy będzie cudo. Że znamy kilka osób w Chorzowie, to wiedziałem! Ale nie spodziewałem się, że aż tylu tutaj mam fanów. Dziękuję, pozdrawiam oczywiście, subskrybenci. Za moment będzie kolejna oprawa.
Ty musisz przyjść zawsze na ten mecz, co ja jestem na tym meczu.
Czy my a na jakim jeszcze będziesz?
53 tysiące osób.
I akurat musieliśmy trafić na siebie. <laughs> Kocham go. No i miejmy nadzieję, że za moment wpadnie jakaś brameczka jeszcze dla Ruchu. Przydałaby się, żeby tutaj ożywić jeszcze trybuny, chociaż szczerze nie wiem, czy trzeba ich ożywiać. Niebezpiecznie znowu pod bramką Ruchu, strzał, obrona. Niebiesko, biało, czerwone. Młody młynowy. Let's go! Trzeba coś dodawać. Czy trzeba coś dodawać, widzowie? Będziecie mieli kiedyś okazję, wbijajcie na Śląsk na mecze, bo patrzcie to! Widzicie to? Pięknie jest. Kurde, atmosfera naprawdę topka. I mówcie sobie co chcecie, widzowie, co nie? Ale tak obiektywnie. Teraz po prostu proszę, żebyście byli szczerzy. Patrząc na to, co dzieje się na trybunach, jak w Chorzowie żyją piłką nożną, tutaj musi być ekstraklasa. Tu wiele klubów z ekstraklasy. Nie ma czegoś takiego, jak jest tutaj w Chorzowie. Teraz stadion masakra. Nie widać kompletnie nic. Kibicostwo w Polsce.
Jesteśmy tutaj z chłopakami. Oni już trochę dłużej działają w branży.
Doceniają wszyscy. Czy wy to słyszycie? Mikrofon tego nie odda w 100%, ale wariaty, ale wariaty, co nie? Dobra, wróćmy tutaj, bo coś niebezpiecznie się tutaj zaczyna dziać w polu karnym Ruchu. Zablokował.
Strzał do bitka, też zablokowana, ale gdzie jest piłka? No i nawet nie pomogło przerwanie meczu. Pierwsza połowa 3-0. Wszystko co mają, to wykorzystują. Let's go! Kolejna oprawa! Trzecia! Co tu się dzieje? O, piłka. Zaliczone. Takim akcentem zaczęliśmy drugą połowę, groźny strzał, a my oczywiście, widzowie, jako że wiecie, że ja kocham kawę, kupiłem sobie 8 zł, nie tak źle, można pić. Ach, mamy energię na nagrywanie dalej. Czekajcie, groźna akcja, wycofanie! Nie, Szczepan! To była aktualnie najgroźniejsza akcja ruchu, szkoda, że nie zakończona strzałem, chociaż w światło bramki. Słońca trochę wyszło, więc jest nadzieja. Ruch teraz zaczyna nacierać, dobre dośrodkowanie, Szczepan z Kozakiem troszeczkę sobie przeszkodzili. Jest Konci! Konci nawija! No, no! Nie! Przynajmniej ruch wyszedł dobrze nastawiony na drugą połowę. Coś się dzieje. To mogłem być ja, gdyby nie kontuzja w 94. Chciałem ponagrywać, ale jednak muszę iść dalej do widzów. Szybkie fotki, bo machają mi tu, czekają. Więc na szybko, na szybko. No i tak to właśnie jest. Ja tu sobie foty z widzami robię, a Wisła ładuje nam czwartą. Szczerze, sezon przygotowawczy ruchu bardzo spoko, ale to, co dzieje się aktualnie, 4-0 się właśnie zmieniło na tablicy, to nie jest dobre. Tak? Daleko i głośno. 5. Widzowie, 5-0. Co tu dużo mówić, no. Nie jest za ciekawe. Liczyłem na jakieś zacięte 2-2, 3-1, coś w tym stylu. Ale że aż tyle, tego się nikt nie spodziewał. Siema!
Subskrybuję cię.
Dziękuję!
Tego dnia wielu z Was chciało zrobić sobie ze mną zdjęcie, dlatego długą część meczu i całą przerwę spędziłem właśnie pod sektorem, gdzie mogliśmy sobie chwilę pogadać i zrobić fotki.
Starałem się zrobić zdjęcie z każdym z Was i mam nadzieję, że mi się to udało, a jeżeli nie, to spokojnie, będą jeszcze ku temu okazje.
Ach, mocno. Dobra, Kozak, proszę, jedna! No! Nie! Tragedia, nie? Groźnie, ale wciąż trochę brakuje. Czy ta bramka by coś zmieniła? No myślę, że przy wyniku 5-0 ciężko, żeby to cokolwiek zmieniło, ale próbujemy. 3-0 do przerwy, 5-0 po 75 minutach. Myślę, że to nie koniec strzelania, myślę, że to nie jest koniec bramek, tak szczerze, bo sytuacji jest naprawdę bardzo, bardzo dużo. Miejmy nadzieję, że coś wpadnie, ale tym razem dla niebieskich, bo kurczę, no fajnie by było. Zdecydowanie ruch się obudził. Szkoda, że tak późno, bo patrząc na ten zegar, no nie wróży to niczego dobrego. 75 minuta. Przy takim dopingu naprawdę jest mi szkoda sympatyków, którzy myśleli, że tutaj może być inny wynik. Sam myślałem, patrzmy na to. 10 minut do końca. I nie wygląda to, jakby zaraz miało się coś wydarzyć spektakularnego niestety. Ruch nawet nie jest bliski zdobycia jednego gola. Za to Wisła nie chce się zatrzymać. 5 już strzeliła, leci po szóstą. Po rykoszecie minimalnie obok bramki. Trzeba im przyznać to, że jak już mają sytuację, to zazwyczaj ją wykorzystują i są przy tym naprawdę groźni. I co by się nie działo, nawet przy takim wyniku, doping na pełnej. Do ostatniej minuty, a znając życie, to nawet jeszcze po meczu. Teraz Wisła odpowiada. Ale głośno! To niebiescy! Kurde, taka szkoda, no tacy kibice, pierwsza liga. I taki wynik w tej minucie. Nic dobrego. Dokładnie od 5 minut ruch nie wszedł na połowę rywali z piłką. Posłuchaliśmy ruchu, teraz zobaczmy, co się dzieje tutaj u Wisły. Też głośno, co? Też głośno. Koniec meczu.
I widzowie, tak naprawdę to tyle z meczu mistrzów. Mistrzowsko Wisła to rozegrała, nie ma co się oszukiwać, 5 bramek strzelić Ruchowi, który dzisiaj no nie był w optymalnej formie, nie oszukujmy się, ale tak czy owak, 5 bramek, bardzo ładny wynik, przepaść, przepaść, ogromna przepaść tak naprawdę, jeżeli chodzi o to, co się działo tutaj na stadionie pomiędzy obiema drużynami. W pierwszej połowie może nie wyglądało to jeszcze aż tak źle, z początku drugiej połowy Ruch też miał swoje okazje. No nic widzowie, dziękuję za obejrzenie, mam nadzieję, że Wam się podobają vlogi. Napiszcie też koniecznie, na jaką drużynę mam jeszcze pojechać w tym roku, bo ja chcę sobie pojeździć, a Wam zostawiam jeszcze chwilę kibiców Wisły, żebyście zobaczyli, jak sobie świętują. Na pewno ogląda mnie ktoś też, kto jest kibicem Wisły, więc proszę bardzo. Tu zawodnicy, tutaj kibice. Jeżeli chodzi o polskie kibicostwo, mocne. Dziękuję, że byliście razem ze mną. Mam nadzieję, że się Wam podobało z perspektywy boiska. Dajcie znać, czy wolicie oglądać sobie właśnie mecze w taki sposób, czy raczej jak jestem na trybunach i komentuję każdą akcję. Dzięki, jesteście cudowni.